LEGO pochwaliło się nowymi zestawami z Ninjago Powstanie Smoków na sezon drugi i tak szczerze, według mnie to są naprawdę okropne zestawy, no poza paroma wyjątkami. Dzisiaj przyjrzymy się dokładnie wszystkim nowym zestawom. Całą falę zestawów otwierają mini smoki składające się z mniej więcej trzydziestu elementów i kosztujące około pięćdziesiąt złotych. Szczerze powiedziawszy, to jest tak paskudne, że nie mogę na to patrzeć. I jedynym logicznym wytłumaczeniem, dlaczego ktoś miałby to kupić, są figurki, bo faktycznie można będzie dzięki temu zdobyć wilczego wojownika i jednego ninja w dość niskiej cenie. Kolejny set znowu nie powala, jest to Mech Arena w wersji cztery plus i ponownie mamy totalne dziadostwo. Nie będę się tutaj powstrzymywał od krytyki, bo to wygląda okropnie. Przede wszystkim przez te jednoczęściowe nogi. Nie wiem, dlaczego ktoś cały czas zdecydował, że będzie ich używał, ale to po prostu nie wygląda dobrze. Mamy tutaj sto elementów, a cena to będzie mniej więcej siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych. Następnie mamy Mecha Jaya, już nieco lepszego, ale i tak nie powala, choć trzeba przyznać, że to jest zestaw, który na pewno będzie się dobrze sprzedawał, bo ma osiemdziesiąt klocków, w tym cztery figurki, a jego cena wyniesie mniej więcej pięć dyszek, tak więc to naprawdę dobra cena jak za tyle figurek. No i po pięciu brzydkich zestawach przechodzimy w końcu do tych ładniejszych. Mech Cola wygląda fenomenalnie, głównie przez to, że jest naprawdę taki potężny, taki grubo zbudowany, co pasuje idealnie do charakteru tej postaci. I jest to jeden z czterech mechów, które LEGO stworzyło w taki sposób, że możemy je ze sobą łączyć. Mamy też mecha Sory, który również jest bardzo ładny, i mecha Kaja, także całkiem przyzwoitego. Cena tych wszystkich mechów to będzie mniej więcej sto, może nawet sto dwadzieścia złotych, czyli w sumie i tak nie jest to jakoś, jakoś specjalnie dużo. Mamy jeszcze jednak jednego mecha należącego do Lloyda i on akurat już mi się nie podoba, bo wygląda znacznie, ale to znacznie brzydziej niż te trzy poprzednie roboty, ale przynajmniej nadrabia figurkami. Kolejnym zestawem jest Smok cztery plus z Wyldfyre i Kajem. To kolejna bardzo mała konstrukcja, która znowu nie przypada mi do gustu. Nie wiem czemu, ale ten smok kompletnie do mnie nie przemawia. No i trzeba też tutaj koniecznie zaznaczyć, że pomimo niewielkiej ilości elementów, zestaw będzie kosztował prawdopodobnie coś w okolicach stu pięćdziesięciu złotych. Całkiem sporo. No i na sam koniec mamy zestaw, który zdecydowanie ratuje całą tą falę. Egalt Smoczy Mistrz. Wygląda po prostu niesamowicie. Bardzo podoba mi się połączenie kolorów i same kształty tegoż gada. Świetny wąs i kapelusz. Wydaje się być groźny, ale jednocześnie majestatyczny. A dodatkowo zestaw zawiera aż pięć minifigurek, co zdecydowanie wychodzi mu na duży plus. Ilość elementów to pięćset trzydzieści dwa, ale niestety, jak się pewnie domyślacie, cena też jest dość duża. I macie rację, bo będzie to ponad trzysta złotych. Jednak zdecydowanie ten zestaw podoba mi się najbardziej spośród wszystkich. A wam? Który?